Hej wszystkim, witam was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Brota, to jest Angry Birds Epic. Moi kochani, zostawcie łapkę w górę albo w dół, ocencie ten filmik, skomentujcie i zasubskrybujcie mój kanał. Jak widzicie, nie mam tutaj, moi kochani, nie mam tego eventu, gdzie można było maga zdobyć. No niestety nie poszło mi, no ale może innym razem się uda. Będziemy musieli też dołączyć, dogonić tutaj te nagrody, które otrzymujemy za każde wejście do gry. Mam nadzieję, że uda mi się w ogóle dogonić to. No ale tak, mam nadzieję, że wam się filmik spodoba i będziecie tutaj ze mną wspólnie przebywać. Pogramy sobie trochę w te Angry Birds, zobaczymy, jak mi pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze. Zostawcie łapkę w górę oczywiście, albo w dół. Jak uważacie, moi drodzy, po prostu ocencie ten film, nie przechodźcie obok niego obojętnie. Ja już zrobiłem filmik na ten temat, jak to mniej więcej wygląda, dlaczego tak ważne jest to, byście oceniali filmy, prawda? Zostawili łapkę w górę albo w dół. Dowolnie, nawet jak nie chcecie łapki w górę, to w dół możecie wrzucić. Boże, czemu mam tu tego maga? No dobra, niech będzie. Pierwszy komentarz od Oskara. Brot, ile masz znajomych na Facebooku? Około 2,5 tysiąca, jeżeli się nie mylę. Tak, chyba tak, tak mi się wydaje. Około 2,5 tysiąca. Przecież mogę się mylić oczywiście, ale nie wydaje mi się, bym się mylił. No w sumie nie jest aż, no bardzo duża ilość, prawda, jakby nie było tych znajomych. Dobra, muszę tego Chucka zmienić, bo on nie jest aż tak dobrą klasą, jakbym chciał. Kolejny złoty pieniążek, myślę, że on się przyda, jeżeli będziemy mieli jakieś, nie wiem, zakupy jakichś fajnych rzeczy, prawda, itemów i tak dalej. Ale co tam, zobaczymy, jak to wyjdzie, mam nadzieję, że dobrze. Dash, Brot, co jest czerwone i szkodzi na zęby? Cegła, <laughs> hehe, wiem, opowiadałeś ten żart na gierce na żywo, prawda? Dash, tak mi się wydaje, że to ty byłeś. Dobra, wejdźmy sobie do gniazda. Krzysztofie, jeszcze nie wiem, czy pójdę do trybu nieskończoności, zobaczymy. Jak już to pójdę, może od roślinek, rzeczywiście, masz rację. Coś tu jest nowego, tak? Dla bomby zestaw, no ale ten widzieliśmy, prawda? Przecież zestawik. Tutaj jest dla tego. Bardzo ciekawe. Tutaj jest epicki przedmiot. No dobra, lecimy w takim razie. Weźmiemy sobie free rolla, może dostaniemy w końcu jakąś epicki przedmiot. Mam nadzieję, że tak. Fabo! Brot, ile masz lat? Czy lubisz chodzić do szkoły? Fabo! Zgadnijcie, ile mam lat! Haha, powiedzcie, no, jak myślicie, ile mam lat?
Nie wiem, Fabo. Alpe, gratuluję piątego komentarza, piątego miejsca. Także spoko, loko. Dobra, zróbmy tutaj rola. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że coś fajnego się tu wydropi. No super. Super, jak zwykle szczęścia nie mam, no i tak to się dzieje, moi drodzy, jak nie mam szczęścia. Lipa trochę. Igor, gratuluję pierwszego komentarza. Gratuluję, Igorze. Michał tu widzę był trzeci. Wojtku, dziękuję za łapeczkę w górę. Dzięki, leci łapeczka, dziękuję. Dobra. No dobrze, mamy już pieniążki złote. To pójdziemy do dojo. Musimy wykupić sobie tutaj masterki. Czemu nie, prawda? Czemu nie? Masterkom też należy się. Patrzcie, tu mamy jakieś... Patrzcie, nie skończyliśmy tego? Tutaj są jakieś surowce, warto je zebrać. Tu mamy... Ok, dobra, pójdziemy po złote monety. Weronika, cześć Weroniko, witaj bardzo serdecznie na kanale BrotKids. Boże, nie zmieniłem tego maga, muszę go zmienić. I zobaczymy, jak będzie. Fabo, Brot, Suchar, jak nazywa się krowa bez nóg? Mućka na trawie. <laughs> Dzięki za sucharka, Fabo, bardzo mi miło. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Co tu jest special offers? Kociołek za 500. Wow, ja takiego kociołka nie chcę. Wednesday. Ooh, Wings attack power increase with bird rage. Okej, check this out. To lecimy po srebrne monety. Brot, ile nagrywasz już lat na YouTubie? Michale, nagrywam około 2-3 lat, coś takiego. Dwóch chyba. Nie pamiętam nawet dokładnie. Wiktor, Brot, miałeś nagrać Plunder Pirates. Wiktorze, zobaczymy jeszcze, czy nagram tę gierkę. Wszystko przed nami. To jest Krystian. A weźmiemy sobie tego bombę. Czemu nie? Bombie też należy się. Tu, tu, tu. Lecimy. Alan, gratuluję drugiego komentarza. Plunder Pirates. Ja tak się zastanawiam, co to jest to Plunder Pirates. Jestem very ciekawy, moi drodzy. Co my tu mamy? Dobra, zróbmy tak. Zaraz zobaczę, co to jest Plunder Pirates. Jestem bardzo ciekaw, moi drodzy. Dobra, zróbmy tak. I pan bomba. Cyk. Czekajcie, bo nie mogę. Ghosty Gangster.
Zaraz zobaczę, co to jest Plunder Pirates, moi drodzy. Chciałbym zobaczyć, bo jeżeli mam coś nagrać, to muszę zobaczyć, co to za gra, którą bym nagrał. A, to jest jakiś, słuchajcie... No zobaczę, może to nagram, czemu nie? W sumie coś podobnego do Clash Royale, tak mi się wydaje. Ale mogę się oczywiście mylić. Dobra, tą świnkę już tutaj wyłączyłem z gry, więc jest ok. Ała, ale mnie uderzacie, zostawcie mnie w świętym spokoju, tak się nie robi. Dobra, przynajmniej się wychilujemy dwa razy i tutaj rzucimy jeszcze ten, jest ok. Zobaczę, Wiktorze, czy nagram tę grę. Być może tak, skoro mnie o nią prosicie. Mam dużo serii i chciałbym też niektóre serie skończyć. Także spokojnie. Dobra. Kolejna papryka. Brot, nie możesz. Kamil tutaj napisał odinstalować Angry Birds Epic, bo jak odinstalujesz, to już nie będziesz mieć tego, co masz i levela. Właśnie odinstalowałem tę grę, ale mam to wszystko, ponieważ zalogowałem się na konto, zarejestrowałem się na konto Rovio i tak samo jak mam konto na Rovio, to ten zapis jest automatyczny, automatycznie mi się gra zapisuje. Także uniknąłem tego, ale dziękuję, że się o mnie martwiłeś. Bardzo mi jest miło. Dobra. Co my tu mamy? Wiktor Studio. Brod, jestem twoim profanem. Najbardziej lubię Angry Birds Epic i lubię twoją zdziwioną minę. To mnie rozwala. Przy okazji mam pytanie, jak napiszę komentarz pod odcinkiem 130, przeczytasz mój komentarz w odcinku 131? A i łap rainbowową łapkę. Dzięki za tęczową łapeczkę. Złapałem ją właśnie, dzięki. Bardzo mi jest miło, dziękuję ci bardzo, ale to bardzo serdecznie. Dobra, ciekawe, zróbmy tak w sumie. Wyłączymy może tą świnkę z gry, bardzo ładnie. Teraz lecimy z tymi. Pięknie. Przeczytałem, jak widzisz, ten komentarz. Moja zdziwiona mina? Taka? Nie wiem jaka, ale taka. Moi drodzy, lecimy z Angry Birdsami. Ja staram się czytać wasze komentarze, ale nie zawsze mi się to uda, bo odcinki mają po 10-11 minut. No i wiecie, czasami jest trudno przeczytać wszystkie komentarze. Cieszę się, że Wiktorze, że mogę ci i wam, moi drodzy, kochani widzowie, poprawić humor podczas grania. Kacper, Brod, musisz zaktualizować Angry Birds Epic. Wtedy będziesz mógł zagrać nowy event Curse of the Necromancer. Event z nową klasą dla Chucka jest zakończony. Była to klasa Elite Mag. No nie, nie, no właśnie straciłem tego naszego okazję do Elite Chucka przez to, że mi się gra zepsuła. No to jest straszne, no ale co zrobię? Takie życie. Takie życie, no, nie można mieć wszystkiego, nie? Dobra, przynajmniej zdobędziemy srebrne monety. Ale dziękuję Kacperku za informację. Lloyd, byłeś na grze na żywo? Fajnie, Lloydzie, bardzo mi miło.
Grzesiu napisał: Brod, oglądałem Axela na twoim kanale, bardzo mi się spodobał. Bardzo się cieszę, że wam przypadły do gustu, że tobie też, Grzesiu, przypadł do gustu i wam wszystkim przypadły do gustu ta nowa seria. Dzisiaj będzie, albo się już ukazał odcinek, cała seria, cały film, czyli wszystkie odcinki z gry Bolek i Lolek i Tajemnicze Zamczysko, także mam nadzieję, że też wam ta seria przypadnie do gustu i będziecie się z niej cieszyli. No ale mam nadzieję, że tak będzie. My sobie gramy w te Angry Birdsy. Zobaczymy, jak pójdzie w ogóle z Birdsami. Zobaczymy. Wszystko w swoim czasie. Chciałem zrobić ten event, ale okazało się, że jest zakończony. No i tak trochę niefajnie, nie? Troszkę nie w porządku, ale co zrobić? Tak bywa. Dobra, lecimy przynajmniej dungeony zrobić. Tylko że tam był ten... Jedną gwiazdkę zdobyłem na dungeonach. To troszkę słabo, nie? Dla mnie to jest trochę słabo. Ale może się wrócę kiedyś tam. Kto wie. Dobra, weźmiemy sobie tu tego. A czemu nie? Weźmiemy tutaj tego ptaszka. Czemu nie? Temu ptaszkowi też należy się. Dobra, lecimy. Lecimy dalej. Damian, Brod. Jestem Bartku. To Damian czy Bartek? Bo już nie wiem. Sam. Maxus ma 140 level w Plants vs. Zombie Garden Warfare 2. No to nieźle, gratuluję ci bardzo, bardzo serdecznie. To jest nie lada wyczyn, naprawdę. Także super. Ej, zmieniłem klasę dla... Ojeju, niepotrzebnie dla Chucka. Nie chciałem tej klasy tutaj wrzucać. Chciałem, znaczy dla Bluesa. Chciałem inną klasę. Ajajaj. Troszkę niefartownie się złożyło. Powiem wam szczerze. Dobra. Ta świnka już też nie ucieknie, jest bardzo dobrze. Nukaj, Brod, oglądam twoje odcinki 100 razy, dałem ci suba 1,5 roku temu. Dziękuję ci bardzo serdecznie, to wiele dla mnie znaczy, że oglądacie moje odcinki, bardzo mi tym pomagacie, więc dziękuję. To jest niesamowite, że mnie tak wspieracie i jest mi niesamowicie miło, jesteście super i najlepsi na świecie, naprawdę. Jakub tutaj napisał: jesteś, Brod, moim ulubionym youtuberem. Dziękuję, bardzo cieszę się, naprawdę się cieszę, że tak uważacie, że jestem waszym ulubionym youtuberem. To bardzo dla mnie znaczy i to jest nie lada mobilizacja, żeby dalej nagrywać gierki dla was, moi kochani. To jest nie lada, nie lada mobilization. Oskar, Brod, czy mógłbyś zagrać Angry Birds Fights i łapka w górę dla ciebie? Dziękuję, dziękuję, dziękuję za łapkę w górę. No a w Angry Birds Fight będziemy może kontynuowali nasze poczynania. Myślę, że na pewno, bo dawno nie było w sumie. Zobaczymy, zobaczymy. Mam tyle gier, naprawdę nie wiem, jak ja się z czasem wyrobię.
Pan Babeczka, o, Pan Babeczka napisał więcej Angry Birds. Postaram się jak najbardziej zrobić więcej Angry Birds, ale to nie tylko na przykład Angry Birds Epic, czy może jakieś inne Angry Birdsy. Spokojnie. Igor, gratuluję pierwszego komentarza. Pan Pomidorek, Filip, pomyślę nad tym. Ha, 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 ha. Nagrasz CSGO, Brot, łapka w górę. Dziękuję za łapkę w górę. Słuchajcie, w CS-a raczej nie będę grywał. Powiem szczerze, no bo CS się nie nadaje tutaj na ten kanał, prawda? Jakub, kiedy Geometry Dash Light Brot? Właśnie, w Geometry Dasha trzeba zagrać. Dobrze, że mi o tym przypomnieliście. Bardzo się cieszę. Słuchajcie, ewidentnie trzeba zagrać Geometry Dasha, prawda? Dawno nie było, więc nagramy na pewno, Jakubie. Użyj ryby. Wiktor, masz rację, to jest dobry pomysł, żebym ryby wtedy użył przy tej śwince, bo ona jest bardzo mocna. Dobry pomysł, nie wiem, czy mam jeszcze rybkę, ale jeżeli będzie taka możliwość, to jak najbardziej użyję. Miki Player, wiesz co, częściej Angry Birdsów nagrywać zobaczę jeszcze, bo to jednak jest takie... No zobaczymy. Szczerze to nie wiem, nie mam pojęcia. Ale wszystko przed nami. Cześć Maćku, cześć Maćku. Aleksander ma już piątą wieżę, gdzie jest jajeczko, więc gratuluję Ci bardzo, bardzo serdecznie. To dobry rezultat i mam nadzieję, że przejdziesz całą grę i przejdziesz tutaj do podziemi, tak jak ja mam. O, Tai Chi Panda chyba to jest, nie? Jak mi się coś wydaje. Dobra, tylko ta reklama będzie długo trwała. Grzesiu, dzięki, że Ci się odcinek podobał. Brot, proszę dodaj na ruski piesełku, zobaczymy jak to będzie, bo mam dużo znajomych na Originie i nie mogę przyjmować na razie. Co mi tu dostaniemy? A, esencję tylko. Tak średnio. W ogóle słuchajcie, za dużo mam tej esencji. Czy mi się te Angry Birdsy dobrze zapisały? Takie pytanie mam. Muszę to sprawdzić. Jeszcze sprawdzimy sobie to. Dariusz, gratuluję pierwszego komentarza. Yolo Stone. Dokładnie, Yolo. Marcel, gratuluję trzeciego i Dominik 10 na 9. Fajna ocena. Czekajcie, czy ja mam ulepszonego tego Reda? Nie mam, słuchajcie, Elite Knight. Nie zapisało mi się to. Ale lipa, ale słabo, moi drodzy. A miałem Elite Knighta i się nie zapisał. Super, dobrze, że chociaż ten się zapisał. To właśnie ten Treasure Hunter. Też go nie mam? Jezu, gry mi się całe nie zapisały. No nie wierzę, no nic, no takie życie. Straciłem dwie fajne klasy. Oj, co za życie, tak to bywa. No nic, moi drodzy, zostawcie łapkę w górę albo w dół, ocencie filmik, skomentujcie i zasubskrybujcie. Papatki, trzymajcie się, cześć.